Błażej Pascal, wielki myśliciel, matematyk, fizyk, teolog, filozof, człowiek pióra. Po jego śmierci w 1662 roku w kaftanie, który nosił przez większą część roku, znaleziono w pobliżu serca zaszyty maleńki kawałek papieru, starannie owinięty. Nosił go jak skarb. Oto jego tekst, tam zapisany. Memoriale, pamiątka. W roku łaski 1654, w poniedziałek 23 listopada, w dzień świętego Klemensa papieża i męczennika, od około godziny 10:30 wieczorem do około pół godziny po północy. Niżej pośrodku wielkimi literami. Ogień. I niżej. Bóg Abrahama, Bóg Izaaka, Bóg Jakuba, a nie filozofów i uczonych. Pewność, pewność, uczucie, radość, pokój. Bóg Jezusa Chrystusa. Deum meum et Deum vestrum. Twój Bóg będzie moim Bogiem. Zapomnienie świata i wszystkiego oprócz, wielkimi literami, Boga. Ten tylko go znajdzie, kto pójdzie drogą wskazaną w Ewangelii. I niżej pośrodku. Wielkość duszy ludzkiej. I niżej. Ojcze sprawiedliwy, świat Cię nie poznał, ale ja Cię poznałem. Radość, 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 łzy radości. Rozłączyłem się z Nim. Derelinquerunt me fontem aquae vivae. Opuścili mnie źródło wody żywej. Boże mój, czyżbyś mnie miał opuścić? Abym nie został z Nim rozłączony na wieki.
A to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego Boga, prawdziwego i tego, któregoś posłał, Jezusa Chrystusa. I niżej, Jezusa Chrystusa. I niżej wielkimi literami, Jezusa Chrystusa. Rozłączyłem się z Nim, odstąpiłem Go, wyparłem się Go, ukrzyżowałem. Obym nigdy nie został z Nim rozłączony. Ten tylko, kto go zachowa, kto idzie drogą wskazaną w Ewangelii. Wyrzeczenie zupełne i błogie. Zupełne poddanie Jezusowi Chrystusowi i memu przewodnikowi. Wieczysta radość za jeden dzień udręki na ziemi. Ne obliviscas sermones tuos. Nie zapominaj słów Twoich. Amen. To był wielki sekret i wielka tajemnica Pascala, odkryta po jego śmierci. Radość, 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 łzy radości. No właśnie dzisiaj mamy niedzielę, która od tej antyfony wziętej z listu świętego Pawła do Kolosan, który usłyszeliśmy dzisiaj, zaczynającej się od słów Gaudete, radujcie się, bracia. Jeszcze raz powiadam, radujcie się. Niech będzie znana wszystkim wasza wyrozumiała łagodność, Pan jest blisko. To od tych słów ta nazwa dzisiejszej niedzieli, jak słyszeliśmy przed mszą we wstępie, ten jaśniejszy niż w Adwencie kolor, który przypomina brzask jutrzenki, roraty, Maryję, która, jak powie akatyst, przynosi światło światu, światło niezachodzące. Te rekolekcje o tęsknocie, ale dzisiaj liturgia podpowiada nam ten aspekt, który może za rzadko wybrzmiewa w naszym codziennym nauczaniu, a tym samym pojawia się w naszej chrześcijańskiej refleksji. Radość.
Ten termin ma wiele znaczeń i chyba na początku trzeba go odróżnić od wesołości, która może wynikać z opowiedzianych dowcipów, wesołego towarzystwa, wypitego alkoholu, dobrego humoru. To wszystko nie muszą być rzeczy złe, ale często kryją się za nimi jakieś wewnętrzne dramaty, które chociaż na chwilę próbuje się zagłuszyć rozrywką, śmiechem. Oczywiście nie o wesołości będziemy tu mówili, ale o radości, która ma mnóstwo oblicz. Może być radość z odnalezienia zagubionych dokumentów, co mi się ostatnio zdarzyło, i zgubić, i znaleźć. Ale może być też radość z odnalezienia przyjaciela, którego się nie szukało, a którego nagle obecność stała się w naszym życiu czymś bardzo istotnym. To może być radość z patrzenia na piękny obraz w muzeum, z kontemplacji górskich szczytów pokrytych śniegiem, radość z narodzin dziecka. Różne są wymiary tej radości, i małe, i wielkie, ale chyba wszystkie chociaż tak wielkiej rozpiętości mają jakiś wspólny mianownik i wydaje się, że radość jest jakoś nierozdzielnie złączona z tym, co dzisiaj w świecie zanika, a mianowicie z umiejętnością zachwytu, z duchem kontemplacji. Radość jest nierozłącznie związana z zachwytem, uwielbieniem, zadziwieniem. Świat, który traci z horyzontu Boga, traci zdolność zachwytu, traci zdolność uwielbienia. To są rzeczy absolutnie bezinteresowne i radość jest bezinteresowna. Wesołość można wywołać za pomocą różnych środków.
Wywoła się ją, a potem znika. Radość jest czymś głębszym. Radość jest czymś trwalszym. Zawsze mnie poruszał ten dialog w Braciach Karamazow. Jak Alosza mówi do rozmówcy, to niemożliwe. Pan nie może być ateistą. Pan jest człowiekiem radosnym. Trudno w Adwencie nie wspomnieć o tym, co przeżywaliśmy 8 grudnia, święcie Niepokalanego Poczęcia Matki Bożej. Dzisiejszy świat, który traci perspektywę Boga, odrzuca to wszystko, wyśmiewa. Zamiast niepokalanego poczęcia, pokalane antypoczęcie. Zamiast immaculata conceptio, maculata anticonceptio. To jest dzisiejszy świat. I coraz bardziej zdajemy sobie sprawę, że ten świat stworzony przez Boga, którego jesteśmy cząstką, ma jednocześnie w sobie ducha sprzeciwu, ducha zła, ducha przewrotności. I z jednej strony ten świat jest komnatą zaślubin, echem utraconego raju i zapowiedzią przyszłości, do której tęsknimy właśnie. A z drugiej strony jest to świat, którego mamy się wyprzeć i którego duch jest całkowicie przeciwny duchowi Jezusa Chrystusa. Giuseppe Ricciotti, Życie Jezusa Chrystusa. Jezus jest największym paradoksem, jakie zna historia. Ukazuje się w jakiejś zapadłej prowincji rzymskiego cesarstwa. Staje się członkiem narodu, który ówcześni władcy zwykli nazywać najciemniejszym ze wszystkich, tak pisze Tacyt, najbardziej dla innych szkodliwych, Kwintylian, uważającym go za pogardę godną, godzien motłoch niewolników, to znowu Tacyt. I z tym narodem Jezus przez całe życie nie zrywa, nie zdradza nawet chęci poznania szerokiego świata uczonych, artystów, polityków, czy wreszcie świata wodzów, twardą pięścią trzymających w uległości ówczesne państwa. W swoim rodzinnym kraju spędza przynajmniej 9/10 życia ukrytego w jakiejś nic nieznaczącej mieścinie, przysłowiowo znanej jedynie z nędzy. Tam nie uczęszcza do szkoły, nie pochłania uczonych pergaminów, nie podtrzymuje związków z dawnymi mędrcami narodu. Jest stolarzem. Przez 30 lat nikt nie wie, kim on jest. Oprócz dwóch czy trzech osób, które zresztą milczą o tym. I nagle po 30 latach wychodzi na widownię, zaczyna działać. Nie rozporządza żadnymi środkami ludzkimi. Nie ma ani broni, ani pieniędzy, ani wyuczonej wiedzy, ani uzdolnień artystycznych, ani przebiegłości politycznej. Obraca się prawie zawsze wśród biedoty, wśród chłopów i rybaków. Ze szczególnym upodobaniem szuka celników, nierządnic i wszelkiego rodzaju wyrzutków ówczesnego wytwornego społeczeństwa. Wśród nich działa cuda. Przyłącza do siebie grupę rybaków, którzy chodzą z nim jako jego wybrani uczniowie. Działa krócej niż 3 lata. Działalność ta polega na głoszeniu nauki, która nie jest filozofią ani polityką, ale ma charakter wyłącznie religijny i moralny. Ta nauka jest czymś najbardziej niesłychanym wobec tego, co dotąd świat głosił. Można by powiedzieć, że składa się z jakichś resztek myślowych, zgodnie odrzucanych przez wszystkie filozofie. Z tego, co cały świat zawsze i we wszystkich kulturach uważał za odpadek. To, co dla świata jest złe, dla Chrystusa jest dobre. To, co dla świata jest dobre, dla Chrystusa złe. Ubóstwo, poniżenie, uległość, milczące znoszenie krzywd, ustępowanie pierwszeństwa innym. Jak są najwyższym złem dla świata, tak stanowią dobro najwyższej ceny dla Jezusa. A przeciwnie, bogactwa, honory, przewaga nad innymi i w ogóle to wszystko, co stanowi dla świata szczęście, dla Jezusa to tylko strata, a w najlepszym razie bardzo poważne niebezpieczeństwo. Jezus jest antytezą świata.
I w tym kluczu można by ciągnąć nasze rozważania, że radość Boża, radość Chrystusowa, bo o niej tu mówimy, radość paschalna jest antytezą radości tego świata, która zbliża się do wesołości albo z nią wręcz utożsamia. Kiedy więzień z dużym wyrokiem, młody chłopak, dzięki kapelanowi w więzieniu i siostrom i świeckim, którzy tam posługują, poznaje Chrystusa i decyduje się na chrzest i bierzmowanie. I potem mówi wzruszony: teraz to ja się czuję bardziej wolny niż wtedy, kiedy byłem na wolności. Albo kiedy matka przeżywa śmierć jedynej córki po jej pięknym życiu i pięknym umieraniu i decyduje się na pierwszą w życiu spowiedź. I mówi, starsza już kobieta: wydaje mi się, że zaczynam rozumieć, co to znaczy wiara. Albo matka, która rodzi jedyne dziecko z zespołem Downa. Możemy domyśleć się, ile wysłuchała wcześniej od życzliwych, od lekarzy. I po latach, kiedy ją odwiedzam, przytula go i mówi: Franiu, moja radość. No to dla świata bez wiary to jest absurd, to jest głupota. Ale dla nas z perspektywy wiary to jest radość najgłębsza, to jest radość paschalna. Jest w tym kościele piękna kaplica z wizerunkiem Matki Bożej Częstochowskiej, z Dzieciątkiem Jezus, przyodziana w srebrne szaty, złotą koronę. Ktoś powie, jakże to dalekie od ubóstwa Betlejem, od tego chłodu i tej samotności i nędzy, o której tyle w kolendach. No tak, to daleko, ale jednocześnie to jest ta sama Maryja i ten sam Jezus, widziana już z perspektywy jakby drugiej strony, widziana już z perspektywy wieczności.
To jest paradoks. Ale bez paradoksu mam wrażenie, że chyba w ogóle nie zrozumiemy tego, co w wierze istotne. Nie zrozumiemy Boga, który jest wielki i potężny, a jednocześnie, jak Augustyn powie, bliższy mi niż ja sam sobie. Intimior intimo meo. Zbliżamy się do Bożego Narodzenia i będziemy śpiewać tę chyba najpiękniejszą polską kolendę, która jest utkana z paradoksów. Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony, ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice, nieskończony, wzgardzony, okryty chwałą. To są paradoksy, ale w naszym umyśle, w miarę szerokim i w miarę ciasnym, te paradoksy są potrzebne, żeby wyrazić coś niewyrażalnego. I radość paschalna jest paradoksalna, ponieważ po drugiej jej stronie stoi bardzo często ból i łzy. Dlatego drugą częścią naszego tryptyku rekolekcyjnego jutro będzie tajemnica smutku. Radość i smutek to siostry. Jedna bez drugiego nie jest pełnią. Mówimy tu oczywiście o radości paschalnej. Wspominając Matkę Bożą, chcę przywołać ten hymn, który wszyscy znamy, bo śpiewany jest coraz częściej w naszych kościołach. Hymn, który jest starszy od naszego kraju o 500 lat. 15 wieków już liczy. Tradycja mówi, że święty Roman Melodos, diakon w Konstantynopolu, usłyszał go od samego anioła. Myślę oczywiście o akatyście, który rozwija teologicznie i poetycko tajemnicę zwiastowania. Kto go choć raz słyszał albo w nim uczestniczył, łatwo go nie zapomni. W ramach zajęć z tradycji i sztuki bizantyńskiej na Wydziale Artes Liberales zaproponowałem studentom, żebyśmy poszli do cerkwi posłuchać akatystu. Dałem im teksty. Większość studentów uważa się za przynajmniej agnostyków albo niewierzących, jest bardzo zdystansowana do wiary, a szczególnie do Kościoła. Chodzę na uniwersytet w sutannie, więc pierwsze wykłady są często Takim rodzajem zdziwienia połączonego z konfrontacją i trzeba czasu, żebyśmy się nawzajem poznali, a czasem nawet zaprzyjaźnili. Na tym akatyście pamiętam studentkę, która zawsze manifestowała swój dystans do wiary i widziałem jej załzawione oczy. Nie podejmowała już nigdy później tego tematu, ale zauważyłem, że jej stosunek do wiary, na ile to można zobaczyć na wykładzie, jakoś się chyba troszeczkę zmienił. Archanioł z nieba posłan byłby, witaj Matce Boga rzekł. Tak się zaczyna ten akatyst. On rozwija wątek zwiastowania Ewangelii, którą słyszeliśmy 8 grudnia. Bądź pozdrowiona Maryjo, mówimy po polsku. Witaj, Ave Maria, ale tam po grecku. Oczywiście anioł nie mówił po grecku, ale po grecku to jest zapisane, to jest Haire Maria, to jest więcej niż witaj, to jest raduj się. I tak jest w kalce językowej staroruskiej. Raduj się, Maryjo. Raduj się, przez którą jaśnieje radość. Raduj się, dla której klątwa odpuszczona. Raduj się, która Adama podnosisz z upadku. Raduj się, która od łez uwalniasz Ewę. Raduj się o wysokości pojęciom ludzkim niedostępna. Raduj się, głębino nawet anielskim okiem niezbadana. Raduj się, bo jesteś tronem króla. Raduj się, bo dźwigasz tego, co wszystkie dźwiga rzeczy. Raduj się, gwiazdo, słońce nam ukazująca. Raduj się, łono boskiego wcielenia. Raduj się, przez którą stworzenie się odnawia. Raduj się, przez którą Stwórca dzieckiem się staje. I kiedy tak się śpiewa ten akatyst z zapaloną świecą, po 10, 20, 30 minutach, kiedy świeca robi się już coraz krótsza, zaczyna człowiek odczuwać tę właśnie niezwykłą radość, która nie jest radością tego świata, która jest przedsmakiem radości nieba, która jest radością Adwentu, radością tęsknoty, radością oczekiwania. Będę w tych rekolekcjach sięgał po Przykłady świętych i po przykłady sztuki. Papież Benedykt zauważył kiedyś, że współczesnego człowieka mało przekonują dowody logiczne na istnienie Boga, które były tak ważne w poprzednich pokoleniach. Papież zauważa trafnie, że jeśli dzisiejszego człowieka coś do Boga może pociągnąć, to przede wszystkim święci i sztuka, zwłaszcza sakralna. Nie tylko sztuka wizualna, malarstwa, rzeźby, ale sztuka słowa, sztuka dźwięku, sztuka architektury. A to wszystko koncentruje się tu wokół ołtarza, w tym arcydziele sztuki, jakim jest święta liturgia, gdzie się spotyka i architektura, i obraz, i słowo, i pieśń, i gest, i zapach kadzidła. Udział w liturgii budzi w nas tęsknotę wiary, budzi radość. No więc dwa świadectwa. Pierwsze to tekst modlitwy chorego, zapisany kiedyś pewnie ołówkiem czy długopisem w zeszycie, a teraz można go przeczytać na tablicy na ścianie Instytutu Rehabilitacji w Nowym Jorku. Prosiłem Cię o moc do osiągnięcia powodzenia. Uczyniłeś mnie słabym, bym się nauczył pokornego posłuszeństwa. Prosiłem o zdrowie dla dokonania wielkich czynów. Dałeś mi kalectwo, żebym robił rzeczy lepsze. Prosiłem o bogactwo, abym mógł być szczęśliwy. Dałeś mi ubóstwo, żebym był rozumny. Prosiłem o władzę, żeby mnie ludzie cenili. Dałeś mi niemoc, abym odczuwał potrzebę Ciebie. Prosiłem o towarzysza, aby nie żyć samotnie. Dałeś mi serce, abym mógł kochać wszystkich. Prosiłem o radość, a otrzymałem życie, aby móc cieszyć się wszystkim. Niczego nie otrzymałem, o co prosiłem, ale dostałem wszystko, czego potrzebowałem. Prawie na przekór sobie moje modlitwy, te niesformułowane, zostały wysłuchane.
Radość, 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 łzy radości. A to jest życie wieczne, aby poznali Ciebie, jedynego Boga, prawdziwego i tego, któregoś posłał, Jezusa Chrystusa. I na koniec jeszcze jedno świadectwo, napisane w czasach, kiedy Polska była świeżo po chrzcie, rządził Chrobry nad Wisłą, a daleko w Konstantynopolu pewien mnich, Symeon, nowy teolog, święty, pisał piórem na pergaminie, pełen paschalnej radości, medytację nad godnością człowieczą. Oglądam piękno Twej łaski, podziwiam jej blask, a jej światłość odbija się we mnie. Zachwycam się niewypowiedzianą jasnością. Zdumiewam się niezmiernie, myśląc o sobie. Widzę, kim byłem i kim się stałem. O cudzie! Oto stoję pełen szacunku dla siebie samego, czci i bojaźni, jakby przed Tobą samym. Tak onieśmielony, że nawet nie wiem, co czynić, gdzie usiąść, dokąd się udać, gdzie pozwolić spocząć członkom tego ciała, które należy do Ciebie, do jakich użyć je czynów i dzieł, bo przecież są boskie.